Przede wszystkim gratulacje dla trenera i drużyny Pogoni Szczecin. Od początku meczu widać było, że obydwie drużyny były bardzo zdeterminowane do tego, żeby wygrać to spotkanie. Straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry i dopiero wówczas nasza gra zaczęła wyglądać tak, jak wcześniej to ustalaliśmy. Organizacja gry na lepszym poziomie, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Druga połowa zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu. Kilka sytuacji do zdobycia bramki, natomiast zabrakło skuteczności. Ten mecz z pewnością mógł się potoczyć zupełnie innym biegiem, natomiast e, wiadomo, wygrywa ta drużyna, która strzela bramki, e, dlatego też e, ta podróż to będą zarówno chwile analizy, jak i już przygotowań do następnego meczu. Dziękuję.
Ja przede wszystkim chciałbym podziękować zawodnikom za mądrą, rozsądną grę. Dobre sześćdziesiąt minut w naszym wykonaniu. Kilka bardzo ładnych, ciekawych akcji. Zdobyta bramka ze stałego fragmentu, a później konsekwentna obrona. Pierwszy raz bodajże od września, jeżeli się nie mylę, nie straciliśmy bramki. I, i to mnie cieszy i cieszy najbardziej, bo, bo zakładaliśmy sobie, żeby zagrać na, na zero, na zero z tyłu. Udało się, chociaż byliśmy w opałach w drugiej, drugiej połowy, ale naprawdę nie będziemy się nad tym rozwodzili. Mamy dwa mecze do, do rozegrania. Udało nam się zdobyć bardzo cenne trzy punkty z bardzo wymagającym rywalem. Przesunęliśmy się z tego, co się orientuję też w tabeli. No i nie tylko my i te dwa zespoły, które za nami, muszą się martwić o, o dalszy byt w lidze, ale konsekwentnie musimy grać do końca. Mamy za chwilę mecz z Podbeskidziem, kończymy z Pogonią. Na pewno się do nich dobrze będziemy starali przygotować, bo tutaj jeszcze jest wszystko możliwe. Ale punkty naprawdę cenne i wkład zawodników w tym meczu cześć i chwała. Tyle. Dziękuję.